Jestem narciarz prawdziwy.
Dziś już jestem narciarz prawdziwy.
W zimie nie będę nigdy leniwy.
W zimie nie będę nigdy leniwy.
Nie chcę dziś siedzieć przy komputerze.
Nie chcę dziś siedzieć przy komputerze.
Ze stoku pięknie zjeżdżam.
Ze stoku pięknie zjeżdżam.
W domu nie leżę.
W domu nie leżę.
Wszystkie zasady dobrze mi znane.
Wszystkie zasady dobrze mi znane.
Bezpieczeństwo w czasie jazdy
Bezpieczeństwo w czasie jazdy Zawsze zachowane.
zawsze zachowane. Dzięki instruktorom styl mam doskonały.
Dzięki instruktorom styl mam doskonały.
Lekcje czasem ciężkie,
Lekcje czasem ciężkie,
lecz się opłacały.
Lecz się opłacały.
Niektórzy muszą uczyć się pod czyjąś namową.
Niektórzy muszą się uczyć pod czyjąś namową.
A teraz głośno mówcie. Ja już umiem sam
Ja już umiem sam
i jeżdżę z głową.
I jeżdżę z głową.